Pierwsza Księga Królewska, rozdział 19. Gdy Achab opowiedział Izabel o dokonaniach Eliasza, a także o tym, jak wybił on mieczem wszystkich proroków Baala, Izabel wysłała do Eliasza posłańca z wiadomością: niech bogowie postąpią choćby najsurowiej, jeśli jutro o tej porze nie zrobię z twoim życiem tego samego, co stało się z życiem każdego z nich. Słowa te przestraszyły Eliasza. Dla ratowania życia postanowił uciec. Przybył aż do Beerszeby, która należy do Judy, i tam zostawił swojego sługę. Sam udał się dalej na pustynię. Szedł przez cały dzień, aż usiadł pod jakimś jałowcem i życzył sobie śmierci. Dosyć już, Panie, prosił. Zakończ moje życie, bo nie jestem lepszy niż moi ojcowie. Wkrótce położył się i zasnął pod tym jałowcem, lecz oto trącił go anioł. Wstań, powiedział, posil się. Gdy Eliasz rozejrzał się, zobaczył u wezgłowia upieczony na gorących kamieniach placek oraz dzban z wodą. Zjadł więc, napił się, odwrócił i zasnął. Ale anioł Pana wrócił. Znów trącił go i powiedział: wstań, posil się, bo masz przed sobą jeszcze daleką drogę. Eliasz wstał, posilił się plackiem, napił się wody i tak posilony szedł przez 40 dni i 40 nocy, aż dotarł do góry Bożej, do Horebu. Tam wszedł do jaskini, aby przenocować. Wtedy jednak doszło go słowo Pana: co tu robisz, Eliaszu? Żarliwie obstawałem przy Panu, Bogu zastępów, odpowiedział, dlatego że Izraelici porzucili przymierze z Tobą. Poburzyli Twoje ołtarze, wybili mieczem Twoich proroków i zostałem ja sam, ale mnie także chcą pozbawić życia. Wówczas Eliasz usłyszał: wyjdź i stań na górze przed Panem. A oto przechodził Pan. Przed Panem dął wiatr, silny, porywisty, poruszał góry, odrywał kawałki skał. Lecz nie w tym wietrze był Pan. Po wietrze zatrzęsła się ziemia, lecz nie w tym trzęsieniu był Pan. Następnie wystrzelił ogień, lecz nie w tym ogniu był Pan. Po ogniu zaległa cisza, zaszemrał cichy szept. Gdy Eliasz to usłyszał, otulił płaszczem twarz, wyszedł i stanął u wejścia do jaskini. Wtedy doszedł go głos. Co tu robisz, Eliaszu? Żarliwie obstawałem przy Panu, Bogu zastępów, odpowiedział, dlatego że Izraelici porzucili przymierze z Tobą.
Poburzyli Twoje ołtarze, wybili mieczem Twoich proroków i zostałem ja sam, ale mnie także chcą pozbawić życia. Wtedy Pan polecił: idź, ruszaj w swoją drogę. Udaj się na pustynię przy Damaszku. Kiedy tam dotrzesz, namaścisz Chazaela na króla Aramu. Jehu, syna Nimsziego, namaścisz na króla Izraela, a Elizeusza, syna Szafata, z Abel Mechola namaścisz na proroka, który zajmie miejsce po tobie. I stanie się tak, że kto umknie przed mieczem Chazaela, tego zabije Jehu, a kto umknie przed mieczem Jehu, tego zabije Elizeusz. Ponadto zachowałem w Izraelu 7000 tych, którzy nie zgięli kolan przed Baalem i tych, których usta nie złożyły mu pocałunkiem hołdu. Psalm 142. Pieśń pouczająca. Dawidowa przebywał wówczas w jaskini. Modlitwa. Głośno wołam do Pana, usilnie Pana błagam, wylewam przed Nim swą troskę i opowiadam Mu o swej niedoli. Gdy omdlewa we mnie mój duch, Ty znasz moją ścieżkę. Na drodze, po której chodzę, zastawili na mnie sidła. Popatrz w prawo i zobacz, nikt mnie nie bierze w obronę. Przepadła nadzieja ratunku, nikogo już nie obchodzę. Do Ciebie wołam, Panie, ogłaszam. Jesteś moim schronieniem, Ty jesteś dla mnie wszystkim, co mam na tym świecie. Zwróć uwagę na moje wołanie, zobacz, jak nisko upadłem. Wybaw mnie od mych prześladowców, ponieważ górują nade mną, wyprowadź mnie z więzienia, tak bym wysławiał Twe imię. Bo gdy mi okażesz wspaniałomyślność, wówczas otoczą mnie sprawiedliwi. Ewangelia Mateusza, rozdział 26. W ten sposób Jezus przybył wraz z uczniami do ogrodu o nazwie Getsemani. Tam powiedział do nich: usiądźcie tutaj, ja odejdę nieco dalej, pomodlę się. Wziął ze sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza. Ogarnęły go smutek i trwoga. Jest mi smutno na duszy, powiedział, śmiertelnie smutno. Zostańcie tutaj, czuwajcie ze mną. Znów odszedł nieco dalej, upadł na twarz, modlił się. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich, jednak nie tak, jak ja chcę. Niech będzie, jak chcesz Ty. Powrócił do uczniów, lecz zastał ich śpiącymi.
Powiedział do Piotra: nie mogliście czuwać ze mną nawet godziny? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby. Duch wprawdzie pełen chęci, ale ciało słabe. Oddalił się po raz drugi, modlił się: Ojcze mój, jeśli już mam pić z tego kielicha, niech będzie Twoja wola. I znów, kiedy przyszedł, zastał ich śpiącymi. Powieki same im opadały. Zostawił ich zatem, oddalił się ponownie i po raz trzeci modlił się, podobnie jak wcześniej. Następnie przyszedł do uczniów i powiedział do nich: potem będziecie spać i odpoczywać. Nadeszła godzina. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy. Oto się zbliża ten, który ma mnie wydać. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 4. Postaraj się przyjść do mnie jak najszybciej, gdyż Demas mnie opuścił. Pociągnął go ten świat i odszedł do Tesalonik. Krescens udał się do Galacji, a Tytus do Dalmacji. Jest ze mną tylko Łukasz. Zabierz z sobą Marka, jest mi bardzo potrzebny do posługiwania. Tychikosa posłałem do Efezu. Po drodze wstąp do Karposa i przynieś mi płaszcz, który zostawiłem u niego w Troadzie. Przynieś też zwoje, zwłaszcza pergaminy. Aleksander brązownik wyrządził mi wiele złego. Pan mu odpłaci stosownie do jego czynów. Strzeż się go i ty. Bardzo ostro wystąpił on przeciwko naszym słowom. W mojej pierwszej mowie obrończej nikogo przy mnie nie było. Wszyscy mnie opuścili. Niech im to nie będzie zaliczone na szkodę. Ale Pan stał przy mnie. On mnie wzmocnił, tak aby przeze mnie dopełniło się dzieło głoszenia dobrej nowiny i usłyszały ją wszystkie narody. I zostałem wyrwany z lwiej paszczy. Tak Pan mnie ochroni przed wszystkimi wrogimi zakusami i zbawi dla swego królestwa w niebie. Jemu niech będzie chwała na zawsze. Amen. Księga Rut, rozdział 1. W czasach, gdy rządzili sędziowie, nastał w kraju głód. Wówczas z Betlejem w Judzie wyszedł pewien człowiek wraz z żoną i dwoma synami, aby jako cudzoziemiec zatrzymać się na polach Moabu. Człowiek ten miał na imię Elimelek, jego żona miała na imię Noemi, a dwaj synowie Machlon i Kilion. Byli oni Efratejczykami z Betlejem Judzkiego.
Przybyli zatem na pola Moabu i tam się zatrzymali. Po pewnym czasie Elimelek, mąż Noemi, zmarł i pozostawił ją wraz z dwoma synami. Ci wzięli sobie za żony Moabitki. Jednej było na imię Orpa, a drugiej Rut. Mieszkali tam około 10 lat, ale Machlon i Kilion również umarli. I tak Noemi pozostała bez swoich dwojga dzieci i bez męża. Gdy to się stało, Noemi wraz z synowymi postanowiła wrócić z Moabu. Szczególnie, że, jak tam usłyszała, Pan zatroszczył się o swój lud i znów zaopatrzył go w chleb. Wyruszyła więc z miejsca swojego pobytu w drogę powrotną do ziemi judzkiej, a wraz z nią wyruszyły obie jej synowe. Po drodze jednak Noemi zwróciła się do nich z taką radą: niech każda z was wraca do swojej matki, niech Pan okaże wam łaskę, jak wy okazałyście ją zmarłym oraz mnie. Niech Pan obdarzy was też spokojem w nowej rodzinie i u boku męża. Po tych słowach ucałowała je, a one głośno zapłakały. Powiedziały do niej: wolimy wrócić z tobą do twojego ludu. Noemi jednak nalegała: zawróćcie, moje córki. Po co macie iść ze mną? Czy ja jestem w stanie urodzić synów, którzy mogliby stać się waszymi mężami? Zawróćcie, moje córki. Jestem za stara, aby wyjść za mąż. A choćby nawet była dla mnie nadzieja, choćbym wyszła za mąż jeszcze tej nocy i urodziła synów, to czy czekałybyście, aż dorosną? Czy miałybyście dla nich wyrzec się ponownego zamążpójścia? Nie, moje córki, przykro mi, że to, jak Pan postąpił ze mną, dotyka was tak boleśnie. Na te słowa znów gorzko zapłakały. Potem Orpa ucałowała teściową na pożegnanie. Rut jednak do niej przylgnęła. Spójrz, przekonywała Noemi, twoja szwagierka zawróciła do swojego ludu i do swojego Boga. Idź za nią i ty. Lecz Rut odpowiedziała: nie nalegaj na mnie, bym cię opuściła, abym zawróciła i nie szła za tobą. Dokąd pójdziesz ty, pójdę i ja. Gdzie ty osiądziesz, i ja osiądę. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg moim Bogiem. Gdzie ty umrzesz, tam i ja umrę, i tam złożą mnie do grobu. Niech Pan postąpi ze mną choćby najsurowiej, tylko śmierć oddzieli mnie od ciebie. Gdy Noemi zobaczyła, że Rut tak obstaje przy tym, aby iść razem z nią, przestała ją przekonywać. Ruszyły obie i dotarły do Betlejem. A gdy przybyły do Betlejem, z ich powodu poruszyło się całe miasto.
Kobiety śpieszyły się upewnić, czy to ty, Noemi? A ona odpowiedziała: nie nazywajcie mnie już Noemi. Nie jestem jak dawniej kochana. Mówcie na mnie Mara. Wszechmocny sprawił, że jestem zgorzkniała. Wyszłam stąd ze wszystkim, Pan sprowadził mnie z niczym. Dlaczego miałabym być dla was Noemi, skoro Pan był mi przeciwny i Wszechmocny doprowadził do mojego nieszczęścia? Tak, to Noemi powróciła z Moabu, a wraz z nią jej synowa Rut, Moabitka. Przybyły one do Betlejem na początku żniw jęczmienia, w połowie marca. Psalm 88. Panie Boże mojego zbawienia, wołam do Ciebie za dnia i nocą staję przed Tobą. Niech moja modlitwa zwróci Twą uwagę, skieruj ku mnie swoje ucho i usłysz mój krzyk. Bo moja dusza dość już zaznała nieszczęść, moje życie tli się w pobliżu świata zmarłych. Zaliczono mnie do schodzących do grobu, stałem się jak waleczny wojownik pozbawiony sił. Zostałem zostawiony między umarłymi, jak inni pobici, rzuceni we wspólny grób, zapomniani przez Ciebie, wyrwani z Twoich rąk. Umieściłeś mnie na dnie w ciemnościach, w odmętach. Ciąży na mnie Twój gniew i przygniata potęga Twoich fal. Oddaliłeś ode mnie mych dawnych znajomych, sprawiłeś, że się mną brzydzą. Nie mogę się wydostać z zamknięcia, strapienie gasi mój wzrok. Wzywam Cię, Panie, co dzień wyciągam do Ciebie me dłonie. Czy dla umarłych dokonujesz cudów? Czy cienie powstaną, aby Ciebie wielbić? Czy w grobie opowiada się o Twojej łasce? Czy Twoją wierność głosi podziemny świat? Czy w mrokach można dostrzec Twój cud i Twoją sprawiedliwość w kraju zapomnienia? Panie, ja przecież do Ciebie wołam. Każdego poranka wita Cię głos mojej modlitwy. Panie, dlaczego odtrącasz mą duszę? Dlaczego skrywasz przede mną swoją twarz? Jestem nędznikiem, od młodości grozi mi śmierć. Budzisz we mnie lęki, przejmujesz rozpaczą. Przewalił się nade mną żar Twojego gniewu, jestem wyniszczony grozą Twoich gróźb. Cały czas otaczają mnie one jak toń, piętrzą się nade mną wszystkie razem wzięte. Sprawiłeś, że porzucił mnie przyjaciel i druh z dobrych znajomych został mi tylko mrok.
Księga Izajasza, rozdział 49. Słuchajcie mnie, wyspy. Uważajcie, narody z daleka. Pan powołał mnie od poczęcia, wspomniał moje imię już we wnętrzu mej matki i uczynił moje usta jakby ostrym mieczem, ukrył mnie w cieniu swojej ręki. Zrobił ze mnie gładką strzałę, schował mnie w swoim kołczanie i powiedział do mnie: Jesteś moim sługą, Izraelu, przez ciebie ukażę swą świetność. A ja pomyślałem, daremnie się trudziłem, niepotrzebnie zużyłem swą siłę, jednak Pan mnie docenił. Mój Bóg dał mi zapłatę. A teraz mówi Pan, który od poczęcia kształtował mnie na swojego sługę, abym nawrócił do niego Jakuba, zebrał. Dla niego Izraela był uwielbiony w oczach Pana, a mój Bóg stał się moją mocą. Mówi on, to za mało, że jesteś mi sługą, by podźwignąć plemiona Jakuba i doprowadzić do powrotu ocalonych Izraela. Dlatego ustanowiłem cię światłem narodów, aby moje zbawienie dosięgło krańców ziemi. Tak mówi Pan, Odkupiciel Izraela, jego święty, temu, którego życiem wzgardzono, który budził wstręt u narodu, słudze władców. Królowie zobaczą i powstaną, książęta złożą pokłon ze względu na Pana, który jest wierny, i na świętego Izraela, który ciebie wybrał. Tak mówi Pan. W czasie przychylności odpowiedziałem ci, w dniu zbawienia pomogłem ci. Będę cię strzegł i ustanowię cię pośrednikiem przymierza z ludem, abyś podźwignął ziemię, poprzydzielał spustoszone dziedzictwa, abyś powiedział uwięzionym: wychodźcie. Zamkniętym w ciemności pokażcie się. Przy drogach będą się paść, a wszystkie nagie wzgórza zamienią się w ich pastwiska. Nie będą łaknąć ani pragnąć, nie zmoże ich upał, ani słoneczny żar, ponieważ ten, który ma litość nad nimi, będzie im przewodził i zaprowadzi ich do źródlanych wód. Wszystkie moje góry pozamieniam w drogi, wyrównam wszystkie moje trakty. Wówczas jedni przybędą z daleka, drudzy z północy i z zachodu, a jeszcze inni z ziemi Synitów. Śpiewajcie, niebiosa. Wesel się, ziemio, wystrzelcie radością, góry, gdyż Pan pocieszył swój lud i zmiłował się nad jego ubogimi. Zapewnienie o przychylności, a jednak Syjon mówi: opuścił mnie Wszechmocny.
Pan zapomniał o mnie. Czy kobieta może zapomnieć o swoim niemowlęciu i nie zlitować się nad dzieciątkiem, które pochodzi z jej łona? A choćby nawet one zapomniały, ja nie zapomnę o tobie. Oto na moich dłoniach wyrysowałem cię, a twoje mury mam zawsze przed oczami. Twoi budowniczowie prześcignęli burzycieli, twoi pustoszyciele cię opuszczą. Podnieś swe oczy, rozejrzyj się wokół, spójrz na wszystkich zebranych, przybyli do ciebie. Jak żyję, oświadcza Pan. Przywdziejesz ich wszystkich jak ozdobę i opaszesz się nimi niczym panna młoda. Gdyż twoje gruzy i twoje ruiny i twoja spustoszona ziemia stanie się za ciasna dla jej mieszkańców, a życzący ci zguby będą daleko. Jeszcze wyszepczą ci do uszu synowie twojej bezdzietności. Mamo, za ciasno mi w tym miejscu. Powiększmy je, bo chcę tu mieszkać. I wtedy powiesz w swoim sercu, właściwie kto mi ich urodził? Byłam bezdzietna i niepłodna, byłam wygnana, odepchnięta. Kto mi właściwie ich wychował? Ja przecież byłam opuszczona, więc skąd się oni wzięli? Tak mówi wszechmocny Pan. Oto wyciągnę rękę ku narodom, podniosę sztandar, powiadomię ludy, wówczas przyniosą twych synów w objęciach, a na ramionach nieść będą twoje córki. Królowie będą twoimi piastunami, a ich księżniczki mamkami. Z 1900 twarzą ku ziemi będą ci się kłaniać i zlizywać proch z twoich stóp. Wtedy poznasz, że ja jestem Pani, że nie zawodzę tych, którzy pokładają we mnie swą nadzieję. Czy można mocarzowi zabrać łup? Czy jeńcy tyrana mogą zbiec? Gdyż tak mówi Pan, i jeńców odbiorą mocarzowi. I łup umknie tyranowi z twym przeciwnikiem. Ja się rozprawię, a twoich synów ja wyratuję. Twoim oprawcom każę jeść ich własne ciało, a swoją krwią upiją się. Jak winem. Wtedy wszyscy się przekonają, że ja, Pan, jestem twoim zbawcą, twoim odkupicielem, mocarzem Jakuba.